Czas wrócić na studia. I powinnam to mówić z Gdańska, ale jeszcze w nim nie jestem. Będę w nim za 6 dni. I to też zresztą zobaczycie. Zbliża się już rozpoczęcie roku akademickiego, więc mam dla Was jeszcze porcję wiedzy na temat studiów i przygotowania się do studiów. Ja zawsze wcześniej przygotowuję się do roku akademickiego, dla niektórych może za wcześnie, więc te moje przygotowania Wam pokażę i przy okazji podzielę się tym, jak najlepiej się przygotować do tego rozpoczęcia, co przygotować, co warto mieć przed, gdzie szukać informacji, więc mam nadzieję, że Wam to przyda. I teraz tak, pewne rzeczy mogą być dla mnie trochę ciężkie do wykonania, ponieważ ja chcę, żeby ten film pokazał się Wam na tyle wcześnie, żebyście też mogli tego użyć. W związku z czym ja go na tyle wcześniej też muszę nagrać, żeby go zdążyć zmontować, a to sprawia, że nie wszystko, co potrzebuję do przygotowania się, będzie już dla mnie gotowe. Natomiast tu sprzedam Wam tipa. Ja plan zajęć zawsze wrzucam w kalendarz Google. Mam do tego zrobioną osobny taki kalendarz, że rzeczy wszystkie związane z uczelnią są na inny kolor i po prostu wrzucam tam swój cały plan zajęć do kalendarza. Dostosowuję to i wszystko sobie uzupełniam, wbijam tam od razu cały plan zajęć, bo po prostu ja używam kalendarza Google naprawdę do wszystkiego i od razu synchronizuje mi się to z telefonem, mam wszystko na bieżąco, w notatce dodaję sobie informacje, w jakiej sali coś mam, więc od razu też mam wszystkie informacje pod ręką i po prostu mogę uwzględniać też plan zajęć przy organizacji mojego dnia. I będąc już przy kalendarzu, to do kalendarza wstukuję też wszystkie informacje na temat kalendarza roku akademickiego. Na stronie Waszej uczelni powinno być coś takiego dostępne, właśnie jak kalendarz roku akademickiego, który uwzględnia wszystkie wolne, wszystkie święta, wszystkie zamiany dni, bo może Wam się zdarzyć taka sytuacja, iż w jakimś dniu zajęcia będą, na przykład będzie to wtorek, a zajęcia będą przeprowadzone według planu zajęć z czwartku, czyli macie tak naprawdę czwartek we wtorek. Wynika to z tego, że po prostu przez różne święta niektórych dni odpada więcej, więc czasami się zamienia, aby wyrównać ilość tych dni w tygodniu. Tak, to wprowadzało dużo konsternacji, ale to zazwyczaj jest właśnie podana informacja wcześniej, kiedy te dni wypadają. A jeśli chodzi o jeszcze dosyć istotną część przygotowań, czyli przybory, co jest potrzebne na studia w kwestii robienia notatek. Jak też Wam już mówiłam w filmie Co musicie już wiedzieć o studiach, którego jeśli nie widzieliście, to zapraszam. Po pierwsze, praktycznie zawsze jeden zeszyt wystarczy. Po drugie, może bardziej adekwatne, czego tak nie rozwinęłam, to fakt, że nikogo nie obchodzi to, jak robicie notatki. W związku z czym możecie robić jak chcecie, na czym chcecie i generalnie zazwyczaj naprawdę nikt nie ma nic do tego, więc wybieracie sobie sposób, jaki wolicie. Ja osobiście z doświadczenia bardzo bym poleciła robienie po prostu na kartkach takich do segregatora, takim wiecie, z pliczek kartek zlepionych, robicie sobie na nich notatki i później właśnie wkładacie do segregatora i możecie mieć segregator na przykład na cały jeden semestr, mieć tam przedziałki włożone na przedmioty i macie tam wszystko, po prostu jest to ultra wygodne. Ja tak robiłam z matematyką na pierwszym roku i to było świetne, bo <laughs> tego się trochę zebrało.
Albo ja też czego używam aktualnie, to jest tablet, który jest obklejony różnymi naklejkami, tu z tyłu też. I on mi służy za tak naprawdę wszystko. Mam do niego rysik, to jest generalnie iPad chyba 8. generacji, więc mam też do niego ten odpowiedni rysik. I ja go używam do wszystkiego. Mam tutaj notatki, mam tutaj prezentacje, jak pobieram, mam tutaj aplikacje moje z uczelni, których używam do wszystkiego. Mam tu kalendarz Google, arkusze, no po prostu wszystko. Więc jeśli chodzi o uczelnię, to tutaj właśnie u mnie wszystko się dzieje. Czasami korzystam też z arkuszy Google, w których robię sobie notatki, ale główne aplikacje, które ja używam w trakcie roku szkolnego, no to tak naprawdę jeśli chodzi o notatki, to jest po prostu GoodNotes. I tu mam wszystko. Kiedy jest nowy semestr, zakładam sobie folder na nowy semestr, w którym zakładam wszystkie notatniki na każdy przedmiot. Teraz też z doświadczenia raczej założę na każdy przedmiot w ogóle folder, bo bardzo często mamy czy jakieś materiały, czy ja pobieram sobie prezentację i wtedy też to trzymam w GoodNotes, wszystko tam wrzucam i po prostu jest to wygodne, mam wszystko posegregowane, mam podzielone właśnie na semestr. Kiedy semestry się już kończą, to wrzucam to po prostu na przykład do folderu pierwszy rok, drugi rok i tak dalej. Tutaj też mam swój planer, więc od razu jak muszę coś zapisać, to zapisuję też to tutaj w planerze. Ja notatki staram się robić w formie nie pisać bardzo dużo. Jak mogę, to robię notatki z wyprzedzeniem, bo później na wykładach jestem w stanie wyłapać więcej informacji, mam już jakąś bazę i lepiej mi się uczy. I staram się w notatkach pisać dużo pytań po prostu, bo z pytaniami najlepiej się uczy, czyli jeśli pojawia się coś na wykładzie, ja piszę sobie pytanie, na które później mogę odpowiedzieć, bo to jest efektywniejszy sposób nauki. I oczywiście przychodzi też ten moment, że trzeba usiąść do komputera. Dlatego siedzę przy biurku i mam kawę ze stacji. Do komputera muszę głównie usiąść po to, ponieważ nowy semestr jest też momentem, kiedy zaczynam ogarniać trochę bardziej Notion i różne inne rzeczy, których używam na komputerze. Na przykład budżet. A mam nowy, więc Wam pokażę. Także przejdźmy do komputera. Ała! Pierwszy raz testuję takie ustawienie, zobaczymy, co z niego wyjdzie. Pierwsza rzecz to jest standardzik, czyli Notion. Jeśli chodzi o Notion, możliwe, że ja coś będę zmieniać w tym takim moim codziennym, powiedzmy. Natomiast mam cały czas swój college planner, który mi się akurat świetnie sprawdza. Ten jest wzięty po części z jakiegoś szablonu, ale ja tu dużo pozmieniałam pod siebie, bo po prostu no, było mi tak wygodniej. Po pierwsze muszę zmienić przedmioty. Na pewno z przedmiotów zostanie chiński i zostanie angielski, bo to wiem, że będę dalej miała. Całą resztę pozmieniam. W tych przedmiotach jest coś takiego, iż jak już sobie wejdę w przedmiot, to mam tam Kto go prowadzi, mam zazwyczaj maila do tej osoby. Jeśli nie znam tego maila przed rozpoczęciem, to wracam od razu, wrzucam od razu po rozpoczęciu, bo zazwyczaj na pierwszych wykładach wykładowcy podają do siebie maile. Jeśli są jakieś konsultacje, też sobie wpisuję to, wpisuję sobie formę zaliczenia, bo to jest dla mnie istotne po prostu, czy to jest zaliczenie, czy to jest egzamin, bo od tego zależy, kiedy przede wszystkim ten egzamin będzie. Zapisuję sobie też swoje nieobecności, żeby się w tym nie pogubić. Master Schedule to jest w ogóle świetna sprawa. To jest miejsce, w którym ja mam dodane wszystkie przedmioty, znaczy jeszcze nie mam, i dodaję, jeśli po prostu pojawia mi się jakiś egzamin, jakaś data, jakiś projekt, to ja to od razu tutaj dodaję, więc dodaję sobie na przykład wtedy, wybieram sobie jakiś tam mój przedmiot, jaki mam, piszę, co to jest, czy to jest, nie wiem, kolokwium, czy to jest egzamin, czy to jest co, data i później już sobie dodaję jeszcze tak, co to jest. To jest w ogóle po prostu świetna sprawa organizacyjnie, bo później wszystko wyświetla mi się w jednym miejscu i mam też do tego dostęp podglądowy tutaj. Mam swoje cele, podejrzewam, one bardzo mocno będą się pokrywać z moimi poprzednimi. To są takie cele już bardziej związane z rokiem akademickim, więc jest tutaj na temat gdzieś nauki, na temat średniej i jakieś takie moje rzeczy około uczelniane. Mam też tutaj na przykład uwzględnione treningi, ale głównie skupiam się na uczelni. I na samym dole mam już swój weekly schedule, gdzie mam po prostu, jak już dostanę plan zajęć, to wpisuję go też tutaj. Lubię to mieć pod ręką, widzę od razu też wszystko tutaj, tak mam w jednym miejscu, więc sobie to tutaj jest. Mówiłam Wam, już wspominałam o aplikacjach Google'a. No i ja jestem wielką fanką, a ostatnio zmieniłam arkusz na budżet. Ja budżet, jeśli chodzi o takie dzienne wydatki, zapisywałam sobie w Notion, takie, które były cały czas na bieżąco, ale miałam też budżet taki podsumowujący wszystko właśnie w arkuszach. Ostatnio znalazłam dziewczynę, która właśnie udostępnia swój budżet. Postaram się Wam dać do niej odnośnik w opisie, ponieważ to jest szablon, który nie ja zrobiłam. Dostałam od niej. Nie wiem, chyba potrzebowałam coś nowego. Tu już jest gotowy, całkiem mi odpowiada. Troszkę sobie to podedytowałam, przygotuję sobie to też pod październik tutaj, jeśli chodzi o wszystko. Pewnie pozmieniam trochę kolory i pododaję sobie po prostu na następne miesiące. I tu właśnie będę prowadzić swój budżet. Muszę też pozmieniać kategorie, bo na przykład tu jest kategoria bambosz, a ja bambosza niestety, niestety, niestety nie mam. I ostatnia rzecz chyba organizacyjna na komputerze, tak poza kalendarzem Google i wpisaniem tam wszystkich <laughs> informacji, co już zrobiłam. Mam folder na swój kierunek i zrobimy sobie folder trzeci rok, BIM, pierwszy jestem. I co ja tam robię? Robię po prostu folder na każdy przedmiot. I wtedy, jeśli mam jakieś prezentacje, jeśli mam jakieś pliki, jeśli z kimś pracuję nad czymś, to też wszystko wrzucam tutaj, bo później na przykład dany dokument udostępniam osobie i możemy pracować nad tym razem, więc jest to po prostu bardzo wygodne, więc tutaj po prostu będę robić foldery na przedmioty, czyli na przykład na chiński pewnie nie zrobię, bo z chińskiego korzystamy z książek i z angielskiego pewnie też nie zrobię, bo do angielskiego mam wszystko na tablecie. Co jest fajne, to w Na dysku Google można sobie pozmieniać kolorki folderów. Także to chyba tyle, jeśli chodzi o komputer. No nie ma tego dużo, bo naprawdę zaczęłam wyznawać zasadę minimalizmu, jeśli chodzi o takie rzeczy, bo wiem, że jak mam napięty okres w trakcie roku, to po prostu to mi się najlepiej sprawdza i wolę do tego podchodzić jak najbardziej minimalistycznie po prostu. I w gruncie rzeczy tak to wygląda. Jeszcze dwie rzeczy takie biurowe. Takie essentials, które mi się przydawały na studia, pomijając, zawsze mam ze sobą coś do pisania, bo czy to trzeba się podpisać na liście obecności, czy po prostu coś podpisać, to zawsze mam coś ze sobą do pisania. Zdarza się, że mam jakąś kartkę, ale to bardzo <laughs> rzadko. Idąc na studia myślałam, że drukarka to nie będzie przydatny sprzęt, że wszystko będę miała elektronicznie. <laughs> Mój błąd, drukarka się przydaje. Jeśli nie macie drukarki, to polecam zainteresować się, gdzie jest jakiś punkt ksero, w którym Wam mogą coś wydrukować. U mnie na przykład jest na terenie uczelni. Dwie teczki, to jest format A5 i ja w niej nosiłam po prostu fiszki. Jak uczyłam się do egzaminów, to sobie w niej nosiłam wszystkie fiszki i kartki na fiszki, więc mogłam sobie na bieżąco robić i się z nich uczyć. I mam też swoją teczkę, którą kupiłam jeszcze chyba w liceum i pamiętam, jak zostałam zhejtowana za to, że ona jest plastikowa, ale to była świadoma decyzja, bo to jest, wiecie, to jest taki grubszy plastik i ona właśnie ma już parę lat i się trzyma fantastycznie. Teczka to też jest essential, bo czasami trzeba przynieść coś wydrukowanego, czy się coś po prostu bierze. Nie wyobrażam sobie życia bez teczki. To jest już, wiecie, studia to jest dorosłe życie, a w dorosłym życiu trzeba mieć teczkę. <laughs> Teczka i koszulki na jakieś papiery, bo czasami trzeba jakieś papiery zanieść, to warto mieć do tego koszulki. I już chyba ostatnia kwestia, stwierdziłam, że też ją tutaj zawrę, czyli aplikacje, o których warto wiedzieć na studiach i które są przydatne na studiach. U mnie najważniejszą chyba aplikacją jest notatnik, bo zapisuję tam dosłownie wszystko, więc jeśli mam jakąś informację do zapisania na szybko, to ląduje ona w notatniku. Po drugie, kalendarz Google. Moje życie bez niego nie istnieje, więc również mam go na telefonie, mam z nim widget. Moje obie aplikacje uczelniane, czyli e-nauczanie i aplikacja moja PG. Aktualnie w tym roku wiem, że będzie mi się też przydawał Outlook, bo naszą pocztę studencką przynieśli właśnie na Outlooka, więc mam aktualnie też Outlooka. Quizlet albo Anki. Anki mają o tyle minus, że można je mieć tylko na jednym urządzeniu bezpłatnie. Obie te aplikacje służą do robienia fiszek. I to jest świetne do nauki języków, czy do nauki jakichś pojęć na dane przedmioty. No fiszki to jest w ogóle bardzo efektywny sposób nauki. Ja mam jeszcze tłumacz Google, bo po pierwsze studiuję po angielsku, po drugie mam chiński i angielski. Częściej mi się to przydaje do chińskiego, nie ukrywam. Jeśli chodzi o tłumacz polsko-angielski, to bardzo fajny jest tłumacz Diki, ja go uwielbiam. Oczywiście aplikacja to jest Google. Z takich ciekawostek aplikacja WeTransfer. To jest też strona. To jest strona służąca do przesyłania plików. Za darmo możecie przesłać do 2 giga, co jest całkiem sporo. I to jest świetne, jeśli robicie coś na przykład na komputerze na uczelni i później chcecie sobie to udostępnić, wysyłacie sobie to WeTransferem, możecie to wysłać sobie na maila, tam to przychodzi i macie 7 dni na pobranie tych plików. I przede wszystkim to nie psuje jakości, więc to jest też super sposób na wysyłanie sobie nawzajem ze znajomymi zdjęć. I wiecie, te wszystkie takie oczywiste aplikacje, typu jeśli używacie Zooma, no to Zoom, czy aplikację Google'a, czy jakiś Word, czy coś takiego, ale to są bardzo podstawowe rzeczy i też rzeczy indywidualne. I tak naprawdę jeśli chodzi o aplikację, to jest tyle. I tym oto sposobem to już jest tyle, jeśli chodzi o moje przygotowania na studia. Czy jest to dużo, czy mało, nie wiem. Ja wiem tyle, że jestem na pewno jedną z tych osób, która lubi być dobrze zorganizowana, mieć wszystko wcześniej przygotowane. I ja zazwyczaj jak już udaję się na uczelnię, to mam wszystko po prostu poukładane. I irytuje mnie to, jak na przykład muszę długo czekać na informacje, żeby sobie uzupełnić to w moich informacjach. Ale to mi się sprawdza przez ostatnie 2 lata, świetnie mi się to wszystko sprawdzało i po prostu działało. Miałam rękę na pulsie, wiedziałam zawsze co i jak. Także tak to wygląda u mnie. Jeśli dalej macie jakieś pytania, obawy związane ze studiami, to jestem dla Was i tutaj w komentarzach. I jeśli wolicie porozmawiać, to też jestem na Instagramie i Wam tam z chęcią odpiszę, pokieruję. Jeśli ten film był dla Was przydatny, to zostawcie proszę łapkę w górę i komentarz, bardzo mi to pomoże z zasięgiem i zachęcam Was też do zasubskrybowania kanału, bo w ciągu roku akademickiego na pewno treści studenckie będą się pojawiać, a ja też w tym roku będę przeżywać swoje dramaty związane z pisaniem pracy licencjackiej, więc to może być całkiem ciekawe. W tym filmie to już jest na tyle, widzimy się w kolejnym buziaki. Pa, pa! Mua.